Elo, elo, tu Audi, to jest kolejny odcinek, bodajże trzeci. Nie wiem, nie wiem. Więc dobra. Ale kolejny odcinek na pewno. Aj, dym mi zostawił. Dzisiaj ruszymy sobie z kamery. Ło, początku nie zrypałem. Początek zrypałem, ale nie tak źle, ale dobra. Właśnie to jest kolejny odcinek po tym. Tamtego nie wrzuciłem. Więc dobra, lecimy, lecimy, lecimy. I powiedzcie, czy podoba się wam styl mojej jazdy. Bo tak to masakrycznie grałem. Na początku. Ale teraz wiele, wiele lepiej mi idzie. I powiedzcie mi w komentarzach, jak ktoś może, czy podoba mu się mój styl jazdy. A więc dobra, jedziemy, jedziemy. Wepchałem się w niego. I możecie mi napisać... A nie, dobra, tego nie. Jak wam się nie podoba, że będę ich spychał, to mi piszcie. Bo teraz będę chciał zepchnąć tego na pobocze. <laughs> O! Tam się wyglebał prawie widziałem. Ale dobra, zasuwamy, zasuwamy. Drugiego chyba widzę. Tam naszym... A nie, jedzie dalej. Minuta i 22 sekundy i 576 ćwierć sekund. Ale dobra. Czas jest dobry. Moim zdaniem. Gdybym miał lepszy samochód, to by szybciej poszło, ale dobra. Ej, do wody! Ło! Tak to bym oberwał. Dobra. Ładnie wszystko git jest. Tak, to pierwszy. Więc jeszcze jeden odcinek, jeszcze jeden wyścig i koniec. Kolejny poziom za to. I zobaczcie. Czasami się po parę samochodów może zdarzyć. Więc jest godzina 16:50. Mi spać się chce.
Dobra. To bierzemy ostatni wyścig. A! To! Ten odcinek wyjątkowo krótki powinien być. <laughs> Więc dobra. Dobra. Go. Jakie samochody mamy? Serio. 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 Serio, serio. Serio. Więc wybierzemy to. <laughs> Domy. Dobra. Od razu mówię, w drifcie nie jestem dobry i sorry, że jak to będę powtarzał, ale w drifcie nie jestem dobry. 139, może wycisnę tyle, ale powinienem. A, czyli on w przeciwną stronę, czyli będzie sutka. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy z koksem. O, zaliczyłem 139 km na godzinę, co tam. <laughs> Dobra, więc spadamy z drift tutaj. Tymi autami nie da się po prostu driftować. Leciutko, jedynie. Dym poleci, ale słabo. Da się driftować. Kompletnie się nie da driftować. Dobra, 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 lecimy. O Jezu, tam z tyłu siedzi. Ale słabo. Słabo. No serio. Dobra, ale lecimy. Lecimy. Nie wiem, jak to osiągnąłem 137. A tu. Na tej prostej. Komplikacja dróg. Ale dobra, składamy. Jedziemy, jedziemy. No tak, krótko będzie chyba. Więc jedziemy. Wiem, że moich odcinków pewnie nie oglądacie do końca. Ale prosiłbym was o łapki w górę.
Lub chociaż prawie cały film obejrzeć mój. Warto. Czasami dziwne rzeczy mogą się stać. Jak w symulatorze farmy nagrywałem już, chciałam wstawić przyczepy, to chyba z dwa razy zrobię, się wywaliłem. Więc ostatni raz. Start od razu. Ale brudne to jest. O, jak ruszyłem dobrze. Dobra. Dobra. Lecimy, lecimy. A typek znowu z tyłu został, biedak. Ale lecimy, lecimy. Bez gadania. No więc jedziemy, jedziemy. Bez obijania. Sorry, że powtarzam ten tekst. No typek pojechał. Nasz kolega. Dobra. Jedziemy. Jedziemy, bo trzeba jechać. Czasem to mnie... A nie, to ja sam. Dobra. Od razu mówię, w tym górnym rogu, górnym lewym rogu, to jest nasz czas. Może dojadę w 30 sekund. Albo nie. A patrzcie, jest cofanie. Dobra. Jednak nie da się cofać. A jak się da, to podpowiedzcie mi, bo ja nie wiem. A w 40 dojadę. Jak rozwalony ten samochód z przodu jest. Ojej. Kontynuuj. Kontynuuj. Dobra.
55 tych. Więc to będzie koniec naszego odcinka. Siema, nara, to był Audi. Na razie.